Witam wszystkich ponownie na kanale EchaReddita. W dzisiejszym materiale pokażę Wam pięć historii pod tytułem Czy jestem dupkiem? Zapraszam do wysłuchania. Oszukiwałem w konkursie jedzeniowym. W moim mieście jest restauracja, która serwuje najlepsze skrzydełka pod słońcem. Niedawno zorganizowano tam konkurs jedzenia ostrych papryczek, a na zwycięzcę czekała masa kuponów na darmowe żarcie. Ponieważ moje kubki smakowe nie wychwytują kapsaicyny, postanowiłem wziąć udział. Jak można się domyślić, bez problemu wygrałem. Chciałem się pochwalić moim małym zwycięstwem przed znajomymi, ale oni byli na mnie wściekli. Stwierdzili jednogłośnie, że moja wysoka tolerancja na ostre jedzenie daje mi niesprawiedliwą przewagę nad normalnymi uczestnikami. Czasu nie cofnę, ale mam wątpliwości, czy powinienem był w ogóle startować w tych zawodach. Czy jestem dupkiem, bo przystąpiłem do konkursu, wiedząc, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent go wygram? Żal było nie skorzystać z daru od bogów pikantnych skrzydełek. I zanim ktoś zapyta, nie, drugi raz też nie pieczę. Kazałam mojemu przewrażliwionemu mężowi się ogarnąć. Zacznijmy od tego, że jestem tolerancyjna jak mogę, ale... Mój mąż ma A D H D, co wiąże się z różnymi dziwnymi nawykami oraz nadwrażliwością na pewne rzeczy. Znosiłam to dzielnie aż do wczoraj, kiedy dowiedziałam się, że najwyraźniej za głośno mrugam. Już wcześniej zdarzało mu się bez słowa uciekać z pokoju, ale dotychczas nie wiedziałam dlaczego. Dopiero wczoraj prawda wyszła na jaw. Tym razem mój mąż nie próbował się ewakuować. Zamiast tego wstał i kazał mi przestać mrugać. Powiedział, że przeze mnie nie może spać po nocach i ma już tego dosyć. Miarka się przebrała. Ja też nie mogłam znieść jego dziwnych nawyków. Wstałam z fotela i kazałam mu się ogarnąć. Powiedziałam, że takie zachowanie nie jest normalne i A D H D go nie usprawiedliwia. Mógł nie odstawiać leków. Czy według was jestem dupkiem? Czy będę dupkiem, jeśli zerwę z chłopakiem przez jego psa? Pisząc to, siedzę roztrzęsiona u weterynarza, ponieważ pies mojego chłopaka zaatakował moje ukochane kotki. Na wstępie chcę tylko zaznaczyć, że był to głupi wypadek, za który sama częściowo ponoszę odpowiedzialność. W zeszły wtorek Maciek wpadł do mnie na parę dni. Jak zawsze trzymaliśmy zwierzęta odseparowane, wiedząc, że jego pies nienawidzi moich kotów. Chcieliśmy, żeby trochę się z nimi oswoił, ale ujadał tak głośno, że sąsiedzi zadzwonili do właściciela mieszkania ze skargą.
Mężczyzna próbował się ze mną skontaktować akurat wtedy, gdy brałam prysznic. Szybko wyskoczyłam z kabiny, wytarłam się, ubrałam i oddzwoniłam. Po wyjściu z łazienki chciałam o wszystkim powiedzieć Maćkowi, ale w pośpiechu zapomniałam zamknąć drzwi od pokoju. Pies wystrzelił jak z armaty i bez zawahania ruszył w stronę moich kotów, które ze strachu wskoczyły pod łóżko. Próbowałam go odciągnąć, jednocześnie wołając Maćka, ale byłam za słaba. Po jakichś trzydziestu sekundach, które trwały wieczność, udało nam się wyciągnąć psa spod łóżka. Jeden z moich kotów ma parę drobnych ran kłutych i oczywiście jest w szoku, ale poza tym nic mu się nie stało, dzięki Bogu. Jeśli zaś chodzi o psa, nie możemy z Maćkiem dojść do porozumienia. Adoptował go dwa lata temu, gdy zaczynaliśmy się spotykać. Już wtedy zwierzak nikogo nie słuchał. Nie potrafił chodzić na smyczy, był agresywny w stosunku do kotów i niszczył przedmioty codziennego użytku. Od początku błagałam, żeby zabrać go do profesjonalisty, kogoś, kto nad nim zapanuje, ale Maciek był głuchy na moje prośby. Nawet kiedy oferowałam, że sama wszystko załatwię. Za każdym razem, gdy poruszałam ten temat, zamykał się w sobie i nie chciał ze mną rozmawiać. Jego przyjaciele również próbowali przemówić mu do rozumu, ale bez skutku. Nawet oni widzieli, że pies nie potrafi się zachować, gryzie co popadnie i sika na meble. Gdyby nie te destrukcyjne zachowania i nienawiść do kotów, byłaby to całkiem urocza psina. Z ludźmi, innymi psami oraz dziećmi nie ma problemu, ale po prostu nie potrafi się zachować. Niejednokrotnie wysyłałam Maćkowi odnośniki oraz numery do specjalistów w różnych przedziałach cenowych, ale on zawsze miał jakąś wymówkę. Tam jest za drogo, tutaj ktoś nie oddzwonił, te zajęcia są dla szczeniaków, a ci zrobią mu krzywdę. I tak bez końca. Maciek próbuje go trenować na własną rękę, ale idzie to jak krew z nosa. Sami zresztą widzicie. Efektów nie widać, a do tego cierpią na tym inni. A najgorsze jest to, że nie chce przyjąć od nikogo pomocy. To jego pierwszy pies w życiu, więc mógłby posłuchać ludzi z doświadczeniem, takich jak ja, moja rodzina oraz jego przyjaciele. Kocham go, ale nie wyobrażam sobie życia z osobą, której zwierzak próbuje zabić moje koty. To ja zostawiłam otwarte drzwi, ale czuję, że Maciek nie rozumie powagi sytuacji. Zresztą to nie pierwszy raz. Kiedy jego pies nasikał na mój dywan i zniszczył bibeloty należące do mojej babci, też to zbagatelizował. Moja siostra zasugerowała zakup bramki ochronnej dla dzieci, ale to jak założenie plastra na złamanie otwarte. Czy ktoś z Was może mi doradzić?
Nie pozwoliłam dzieciom polecieć z ojcem do Dubaju. Mam czterdzieści jeden lat i stosunkowo niedawno rozwiodłam się z mężem. Zaraz po ślubie przeprowadziliśmy się na Bliski Wschód, gdzie zostałam ofiarą przemocy finansowej oraz emocjonalnej. Ponadto mąż trzymał pod kluczem paszporty moje i naszych dzieci, żeby uniemożliwić nam opuszczenie kraju. Jego rodzina często wtrącała się w nasze małżeństwo. Podczas licznych kłótni mąż nigdy nie stawał w mojej obronie, bo bał się, że tatuś odetnie go od pieniędzy. Po paru latach przeprowadziliśmy się do Stanów Zjednoczonych, gdzie udało mi się rozkręcić karierę w branży informatycznej i ostatecznie odciąć się od męża. Od tamtej pory sprawujemy nad dziećmi opiekę naprzemienną. Facet co prawda płaci alimenty, ale na tym jego wkład finansowy się kończy. Za wszystkie ubrania oraz rzeczy pierwszej potrzeby muszę płacić z własnej kieszeni. Zgłosiłam to do Wydziału do Spraw Opieki nad Dziećmi, który wszczął wobec niego postępowanie. Wątpię jednak, że uda im się coś wskórać, ponieważ gnojek nie pracuje. Pomimo dzielącego ich dystansu, nadal utrzymują go rodzice. Zeszłego lata miał czelność zapytać mnie, czy dzieci mogą z nim polecieć do Dubaju na wakacje. Zgodnie z prawdą powiedziałam, że nie czułabym się z tym komfortowo. Co jeśli znów zabrałby im paszporty? Wolałam nie ryzykować. Moja odmowa musiała go nieźle zaboleć, ponieważ od tamtego momentu się do mnie nie odzywa. Rozmawia ze mną tylko za pośrednictwem dzieci i ignoruje moje wiadomości. Najprawdopodobniej zablokował mój numer. Nie przejęłam się tym zbytnio, ponieważ miałam za dużo na głowie. Musiałam ogarnąć dzieciakom szkołę, dentystę, przygotować je na rozpoczęcie roku szkolnego i tym podobne. Oczywiście wszystko to musiałam zrobić sama. W tym czasie on tylko mnie oczerniał. Próbował zwrócić dzieci przeciwko mnie, mówiąc, że jestem zazdrosna, bo nie stać mnie na wakacje w Dubaju. Zarówno on, jak i jego brat próbowali mnie ośmieszyć, ale moje dzieciaki są za mądre na takie sztuczki. Cała ta sytuacja tylko utwierdziła mnie w przekonaniu, że nie powinny lecieć. Ryzyko było zbyt duże. Byłabym głupia, gdybym pozwoliła mu je zabrać, wiedząc, jakim jest padalcem. Czy według was jestem dupkiem? Czy moje obawy są uzasadnione? Kazałam przyjaciółce moich dzieci odetkać kibel po tym, jak napaskudziła. Przyjaciółka moich dzieci nienawidzi jeść warzyw i zawsze zostawia je na talerzu, kiedy do nas wpada. Nie ukrywam, że niemiłosiernie mnie to wkurza, bo nienawidzę marnować dobrego jedzenia.
Wiem, że problem nie leży we mnie. Jestem szefem kuchni, więc na gotowaniu się znam. Powinnam była zwrócić jej uwagę wcześniej, ale chciałam być tą miłą mamą. Może gdyby ktoś zajął się dietą tego dziecka, nie zatkałoby ono mojego kibla aż trzy razy. Ostatni raz zdarzyło się to tuż po kolacji. Dziewczynka miała u nas nocować. Leżałam w łóżku, powoli odpływając w objęcia Morfeusza, gdy nagle poczułam uścisk na ramieniu. Jedno z moich dzieci przyszło mnie poinformować, że toaleta znowu się zapchała i muszę coś z tym zrobić. O mało nie zwymiotowałam, kiedy to zobaczyłam. Padałam z nóg i nie chciało mi się tego robić. Dlatego powiedziałam moim dzieciom, że skoro ich koleżanka napaskudziła, to musi po sobie posprzątać. Mamo, ale ona nigdy w życiu nie dotykała przepychacza, powiedział mój syn. Będzie musiała się nauczyć, skoro warzyw też nie chce dotknąć. Odpowiedziałam zmęczonym, ale stanowczym tonem. W razie wątpliwości kazałam prosić o pomoc wujka Google, po czym udałam się do łóżka. Na całe szczęście przez noc problem sam się rozwiązał i mogłam na spokojnie skorzystać z toalety. Dajcie znać o waszych odczuciach po wysłuchaniu wszystkich historii. Co sądzicie o zachowaniu dzisiejszych bohaterów? Zachęcam was również do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Dziękuję za uwagę.